Stary, Minecraftowy YouTube jest taki nudny.
Rel, nie ma żadnych nowych trendów, większość filmów jest skopiowana z zagranicy, najwięksi youtuberzy stają się coraz bardziej robotyczni, a miniaturki dosłownie wyglądają jeden do jeden.
Myślisz, że możemy coś z tym zrobić?
Mam jeden pomysł, nie wiem, czy mi się uda, ale wydaje mi się, że to może zadziałać. Pozwólcie mi zaprezentować swój koncept. Zwykle jeśli myślisz o jakimś S M P, to masz na myśli stakowanie się, robienie kontentu, po czym serwer się zamyka. Co do kontentu, to często on jest nieoryginalny lub po prostu powtarzalny. Widzicie, Minecraft ma już szesnaście lat. Ile bitych lat można dojść tą samą grę? My postanowiliśmy podejść do tematu od innej strony. Żeby zmienić poczucie progresu, rozłożyłem postęp na siedem różnych aktów. Każdy akt zawiera różne limitacje do tego, jak bardzo gracze mogą się rozwijać. Przez co gracze nie mogą już zdobyć pełnej netheritowej zbrojki w pierwszy dzień.
W końcu nie będę zabijany przez tych walonych tryhardów.
Żeby wszystkie akty się w jakiś sposób wyróżniały, każdy z nich ma swoje specjalne misje i wydarzenia, pozwalające progresować do dalszych aktów. A wszystko jest precyzyjnie rozłożone w czasie, żeby serwer nie umarł w tydzień.
To jest content, na który czekałem.
Moim sposobem na pokazanie, czy ten serwer odznacza się od innych, jest wprowadzenie siedmiu unikalnych postaci, przy czym każdy gracz losowo dostaje jedną z nich na początku serwera.
A czy to nie jest po prostu kopia Bliss S M P?
Technicznie tak, ale w rzeczywistości jest to kompletnie oryginalny pomysł, gdzie każda postać ma swoje charakterystyczne supermoce.
Znowu jakieś supermoce? W jaki sposób to ma się wyróżniać od innych serwerów?
To S M P jest unikalne, ponieważ to Sonic! I poza scenami przygotowaliśmy niewyobrażalnie więcej, więc możesz zrobić zgłoszenie już teraz. Kto wie, może my cię potrzebujemy, a może ty nas potrzebujesz. Połączenie zakłócone. Nie jesteś tutaj, aby otrzymać prezent. Po co ja próbuję zrobić serwer S M P w wielkim dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Ogólnie problem z dotychczasowymi S M P jest taki, że często serwery były po prostu robione pod content. Ludzie farmili content, farmili wyświetlenia, a twórcy nie byli do końca zaangażowani. Ludziom zależało na robieniu filmów bardziej niż na tworzeniu relacji czy bycie częścią fajnego serwera. Ale jako iż tyle S M P upadło, to dlaczego ten konkretny serwer miałby stać? Ja jestem tutaj, aby łączyć ludzi, aby zbudować społeczność, która będzie dedykowana dla tego serwera. Nie jestem tutaj, aby robić farmy kontentu, tylko wspierać ludzi, którzy chcą robić oryginalny, nowoczesny content. Jako że ja mam tylko dwa filmy na tym kanale, jestem dość czystą kartą w tym community. Nie jestem wywalony, nie jestem kserokopiarką, jestem otwarty na nowe pomysły, mam dobry plan na ten serwer i chciałbym eksperymentować, nieważne czy mi wyjdzie czy nie. Ogólnie to już śledzę temat S M P od około trzech lat. Od Anarchii, przez Lifestyle'a, po nawet Blissa. I wiemy już, co odróżnia dobre S M P od słabego S M P. Ja zawsze chciałem być częścią jakiegoś S M P, ale w Polsce kurde od długiego czasu nie ma żadnego dobrego S M P. Jakby nie patrzeć, po Anarchii wszyscy zaczęli robić publiczne serwery, kopiowany content albo po prostu upadli. No i jest też Mantis. Mało jest w Polsce wyróżniających się twórców, dlatego że wszyscy myślą, że lepiej skopiować niż tworzyć oryginalny content, ponieważ taki content jest po prostu łatwiejszy do robienia.
Dosłownie są Discordy montażystów poświęcone tylko temu, aby montować filmiki w specjalny, robotyczny sposób. Kiedy polski YouTube jest wypełniony cywilkami i igrzyskami, ja bym chciał obejrzeć trochę innego kontentu, ale nikt nie chce się tego podjąć. Ja bym chciał doświadczyć Minecrafta z innej perspektywy. Jak już mówiłem, mam totalnie czystą kartę i chciałbym eksperymentować. A Sonic S M P to jest totalnie nowy koncept. Chciałbym porobić content, który będzie wyglądał inaczej po prostu niż to, co aktualnie trenduje w Polsce. Filmy bardziej bazowane na historii, co jest bardzo popularne za granicą, ale w Polsce tego dosłownie nie ma. Ogólnie ja nie powinienem robić tego filmu, aby szukać specjalnie osób, ale jednak niestety nie mamy ludzi. My potrzebujemy osób kompetytywnych, którzy będą o coś walczyć, budowniczych, którzy będą dbali o serwer. Nawet mogą być śmieszni goście, którzy po prostu będą robić dobry content, albo po prostu ludzie, którzy będą w stanie włożyć swoją duszę w ten serwer. Na pewno nie chcielibyśmy żadnych dzieci na tym serwerze, wiecie, mam dziesięć lat, lubię koty, na na na. Nie chcemy również osób niedojrzałych, którzy nie będą mieli szacunku do innych członków i będą się zachowywali jak jakieś kasty. Co do zgłoszeń, są dwie formy, w jakie można wysłać zgłoszenie. Dedykowane zgłoszenie. Od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund może to być animacja, jakiś film fabularny, albo jakiś po prostu dobrze zrobiony film. Nie chcemy wywiadów. Chcemy, abyście w tym filmie się pokazali, jako potencjalny członek, który ma dołączyć do serwera. Może to też być jakiś dobrze zmontowany film z Minecrafta, ale to powinna być tylko ewentualność. Link do filmu należy wysłać na maila widocznego na ekranie. Zgłoszenia będą otwarte cały sezon, a w pierwszej fali będziemy przyjmować ludzi, którzy wysłali maila przed drugiego czerwca. Wbijaj na Sonika, Michu jebnął magika. <laughs>